Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mariusz Ignatowicz, reprezentuję PWC. Proszę Państwa, bycie ostatnim ma tylko jedną zaletę, mianowicie mogę założyć, że ci z Państwa, którzy jeszcze dotrwali, będą mnie słuchać, bo nie czekają już na nikogo innego. Po drugie, mogę Państwu obiecać, że będę mówił bardzo krótko, dlatego że będzie to wymuszone niestety bilecikiem, który mam opłacony za parkowanie. Więc postaram się w 10 minutach mniej więcej zmieścić. Proszę Państwa, o czym będę mówił? Będę mówił o tym, czego być może w założeniach do nowej ustawy, do zmiany do ustawy refundacyjnej zabrakło, czyli rozstrzygnięcia kwestii marży hurtowej. To już była o tym troszeczkę mowa, podnosili ten temat moi poprzednicy. My, proszę Państwa, przygotowaliśmy raport, który obejmuje, raport, który podsumowuje koszty prowadzenia dystrybucji leków refundowanych w Polsce po wejściu i przed wejściem nowej ustawy refundacyjnej. W projekcie wzięły udział hurtownie reprezentujące ponad 75% rynku, więc próba dotycząca danych liczbowych jest absolutnie reprezentatywna dla tego rynku. I proszę Państwa, te dane, które wynikają z tego raportu, są dosyć zastanawiające właśnie w kontekście braku jakiejkolwiek reakcji, nawet w założeniach do zmiany do ustawy refundacyjnej. Proszę Państwa, dwa słowa, o czym już na szczęście znowu, będąc ostatni, nie muszę do wielu z tych kwestii odnosić się szczegółowo, dlatego że były one podnoszone przez moich poprzedników. Spadek obrotów, Michał na samym początku mówił, rynek dramatycznie spadał w dół, w związku z tym, tak jakby można było spaść w górę, ale rynek dramatycznie, dramatycznie spadał i to nie pozostało bez wpływu oczywiście na graczy na rynku. Dodatkowo obowiązki regulacyjne zostały dosyć szczegółowo omówione przez pana prezesa Śledziewskiego. Ja tylko jeszcze dodam tak, jako taką ciekawostkę, policzyliśmy sobie, ile razy prawo farmaceutyczne, prawo farmaceutyczne było nowelizowane od wejścia w życie, to było 38 razy w ciągu ostatnich 10 lat i za każdym razem doprecyzowywano różne rzeczy, zmieniano różne obowiązki. Wszyscy uczestnicy rynku, w tym hurtownie, muszą się do tego dostosować i być na bieżąco z tymi zmianami. Pogarszająca się sytuacja ekonomiczna to jest coś, o czym mówi się codziennie. Państwo słyszą o tym, atakują nas gazety, prasa, Państwo nas atakują też tymi informacjami przez cały czas, więc na ten temat się zupełnie nie będę rozwodził. Tylko może uwaga taka, że z punktu widzenia już deklarowanego poziomu wpływów składki do NFZ-u, wiadomo, że jest tam znacząca dziura. Ta dziura się będzie powiększać w ciągu roku. To oznacza, że zabraknie pieniędzy w systemie. I pytanie, na kogo zabraknie tych pieniędzy? Na pewno pieniędzy zabraknie na nadwykonania w szpitalach, ale też pytanie, w jakim zakresie wpłynie to na sytuację rynku farmaceutycznego. Ograniczenie elastyczności polityki cenowej pod tym enigmatycznym sformułowaniem tak naprawdę Ukrywa się kwestia rabatowania i elastyczności działania na rynku, zastąpienia cen maksymalnych cenami sztywnymi i to, co pokazywał też Michał między innymi i o czym prezes Stachnik mówił, to, że w szpitalach sprzedaż wartościowo wzrosła, w pewnym zakresie mogło też wynikać z tego, że przestały tam funkcjonować przez jakiś czas, dopóki nie została sytuacja wyjaśniona przez ministerstwo, przestały funkcjonować te mechanizmy rynkowe. No i obniżka marż to jest coś, co z punktu widzenia hurtowni było elementem najbardziej istotnym. Jak Państwo pamiętają, znając ustawę refundacyjną, ta obniżka ma charakter stopniowy. Przypominam, że w roku 2011 maksymalna marża hurtowa <clears throat> wynosiła 8,9%. Została ona obniżona do 7% w roku 2012. W tym roku mamy już tylko 6%, w przyszłym roku, i to jest na razie ostatnia obniżka, będzie ona wynosiła 5%. Zadaliśmy sobie pytanie, no dobrze, to w takim razie ile kosztuje średnio, to są dane uśrednione, jaki jest średni poziom kosztów dystrybucji leku refundowanego? To znaczy, ile kosztuje spowodowanie, że lek sprowadzony do Polski lub wyprodukowany w Polsce znajdzie się w aptece w odpowiednim czasie. Z naszych danych, tak jak powiedziałem, oparte to było o dane otrzymane od 75%, od podmiotów reprezentujących 75% rynku, wynika, że jest to około, że jest to złoty 32. To jest koszt, jaki hurtownicy ponoszą średnio, alokowany, tak jak mówię, to jest średni koszt dystrybucji leku. I teraz o ile przy marży 7% hurtownicy zarabiali 6 groszy na dystrybucji takiego leku, to w tym roku już do tego dokładają. W przyszłym roku to będzie blisko 1/4, którą ktoś będzie musiał sfinansować, bo nie będzie to finansowane z marży. Ponieważ te słupki, te pełne, to jest to, ile można na dystrybucji średniej liczonej, no, przepraszam, ile można zarobić na dystrybucji leku, znowu liczone to jest od średniej ceny leków refundowanych, które znajdują się w asortymencie hurtowni. Proszę Państwa, przekładając to na wolumen rynku, czy na to, ile tych produktów w ciągu roku jest dostarczanych, wynika z tego, że w 2013 roku zabraknie blisko 90 milionów złotych na sfinansowanie działalności dystrybucyjnej. W roku 2014 będzie to blisko 150 milionów. Te pieniądze trzeba będzie gdzieś znaleźć, bo tych pieniędzy nie zapłaci NFZ, nie zapłaci system, ponieważ marże zostaną obniżone w stosunku do tego, co istnieje w tej chwili.
Tak jak było to już powiedziane wcześniej, rynek równocześnie spadał i to ta najciemniejsza część, to jest ta część, która nas interesuje, to jest ponad 1/4 rynku wartościowo, o którą zmniejszył się, to jest ta część rynku leków refundowanych, która się zmniejszyła. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że marże liczone są oczywiście od wartości tego rynku, to mogą sobie Państwo wyobrazić to skurczenie się przychodów z dystrybucji leków refundowanych po stronie hurtu. Jeżeli spojrzymy na ten proces kurczenia się rynku z perspektywy tego, jak dużo zapasów na rynku jest, ile mają hurtownie, trzymają u siebie w ciągu roku, to łączna wartość refundowanych leków, które w tej chwili można założyć znajdują się w hurtowniach na rynku polskim, po to, żeby utrzymać ciągłość dostaw, po to, żeby zapewnić dostęp pacjentowi do leku, to jest ponad 1,5 miliarda, to jest 1,6 miliarda złotych wartościowo. Rynek spadł w zeszłym roku prawie dwukrotnie, dwa razy więcej, jeżeli chodzi o wartość. I teraz tutaj parę takich slajdów, które koncentrują się zupełnie na ekonomicznym aspekcie tego, o czym mówimy. O ile w roku 2012 na poziomie operacyjnym, bez uwzględnienia kosztów finansowych, hurtownie, mówiąc kolokwialnie, wychodziły na swoje, to w 2013 ponoszą stratę. To są miliony złotych. Jeżeli uwzględnimy koszty finansowe, czyli przesuniemy się do linii żółtej, ta strata, czy strata na działalności polegającej na dystrybucji leków refundowanych będzie znacząco większa i osiągnie te 150 milionów, o których mówiłem na początku w roku 2014. Proszę Państwa, to jest inny sposób wizualizacji podobnego problemu. Mianowicie biorąc pod uwagę, to jest ilość opakowań leków refundowanych, która jest dystrybuowana w Polsce przez wszystkie hurtownie działające na rynku. Jeżeli założymy to, co wcześniej mówiliśmy, czyli ustaloną przez nas w jakiś sposób uproszczoną, ale nadal cenę 20 zł jako cenę średnią opakowania, które znajduje się w dystrybucji, to ta część, ta większa część, czyli 2/3 mniej więcej z ilości opakowań dystrybuowanych na rynku, są dystrybuowane poniżej poziomu opłacalności, dlatego że na nich się nie zarabia. Zarabia się na tej części na tej 1/3 rynku, która pozostaje.
Proszę Państwa, jakie to powoduje, jaka taka sytuacja, jakie efekty wynikają z tej sytuacji? Oczywiście pierwsza rzecz, która się dzieje, jeżeli mamy ograniczoną stronę przychodową, to jest naturalne poszukiwanie obniżenia kosztów. Zmniejszam ilość magazynów i to jest trend, który możemy zobaczyć pomiędzy rokiem 10 a 12. Liczba magazynów, czyli liczba hurtowni funkcjonujących, tych dużych w Polsce, została ograniczona dosyć istotnie, co spowodowało de facto zwiększenie się odległości pomiędzy <laughs> magazynem a apteką. Średnio statystycznie droga, którą musi przebyć produkt, się wydłużyła. Wydłużenie tej drogi oczywiście przekłada się na czas dostępu, na czas dostawy do apteki, stąd też te trudności, o których mówił Michał na samym początku. Niestety również wymuszone ustawą refundacyjną, wymuszony ograniczenie dochodowości aptek przełożyło się na to, że apteki są coraz mniej skłonne do utrzymywania zapasów, coraz mniej skłonne do tego, żeby inwestować i trzymać swój zapas na poziomie apteki. W związku z tym zamówienia, które przychodzą do hurtowni, są coraz częstsze i coraz mniejsze i stąd też te opóźnienia, o których była mowa, że trzeba poczekać jeden dzień lub 2 dni na produkt, dlatego że zamówienie jest szyte pod konkretnego pacjenta. Apteka nie trzyma zapasów, żeby wydawać leki, tylko zamawia, bo jak ma receptę, co powoduje zwiększenie znaczące kosztów obsługi takiego pojedynczego zamówienia. Z punktu widzenia kosztów logistycznych działalności hurtowni to jest zwiększenie kosztów, zwiększenie obciążeń, dlatego że muszę indywidualnie, jednorazowo wozić mniejsze ilości do większej ilości aptek, potencjalnie częściej. Tego absolutnie ustawodawca też w żaden sposób nie adresuje. <laughs> Także podsumowując, skutki obniżenia marży hurtowej to nie jest tylko sytuacja ekonomiczna hurtowni. Bo tak jak to było powiedziane na początku, ja to też chcę podkreślić, my nie analizujemy standingu finansowego hurtowni, nie analizujemy ich wyników, które są bardzo dobre. Natomiast one wynikają z czego innego. Hurtownie, prowadząc działalność polegającą na dystrybucji leków, co też już było powiedziane, dryfują coraz bardziej w kierunku rynku nieregulowanego, w kierunku rynku, który nie jest objęty takimi restrykcjami. Proszę Państwa, to jest pewien rodzaj umowy tak naprawdę społecznej, pewien rodzaj bycia zakładnikiem systemu, ponieważ prowadząc dystrybucję leków, ja muszę zapewnić ciągłość dostaw jako hurtownia. Więc ja muszę mieć i leki refundowane, i leki nierefundowane. Nie mogę sobie wybrać, że będę dystrybuował tylko leki nierefundowane. Państwo, gwarantując mi ten przywilej slash obowiązek, nie chce mi za niego do końca zapłacić tyle, ile wynoszą koszty dystrybucji. Mówimy o tym, nawet o tym jako o zarobku, tylko mówimy po prostu o części <coughs> stricte kosztowej, przepraszam. Także podsumowując to, co już powiedziałem, nie ma tak naprawdę ekonomicznego teoretycznie, znowu w praktyce To działa, natomiast ekonomicznego uzasadnienia do dystrybucji 2/3 produktów refundowanych na rynku nie ma, bo do nich hurtownie de facto dopłacają. I w przypadku małych miejscowości, w przypadku aptek bardziej oddalonych od centrów dystrybucyjnych, ta dostępność już teraz spada, o czym też była mowa w trakcie dzisiejszej konferencji. I teraz obniżenie dalsze marży hurtowej spowoduje tylko pogłębienie tej sytuacji i spowoduje ograniczenie dostępności. I tak naprawdę z punktu widzenia nawet funkcjonowania hurtowni, które zadłużają się też coraz bardziej, o czym jest mowa w naszym raporcie, może spowodować zagrożenie tak naprawdę swego rodzaju balansu, który istnieje w tej chwili na rynku. Tak jak powiedziałem, apteki zredukowały swoje zapasy. Jeżeli teraz nie będzie stać na utrzymywanie zapasów hurtowni, to tak naprawdę będziemy mieli duży problem, również w kontekście epidemiologicznym, o którym Pan powiedział. Po prostu trzeba będzie na te leki czekać, albo ktoś je wyprodukuje, albo je sprowadzi. Czyli mamy oddalenie miejsca, w którym jest ten lek od pacjenta. Jest to ciągły proces, który zaznaczył się jako wynik nowej ustawy. I to, co jest tematem dzisiejszego spotkania, czyli propozycja zmian, założenia do zmian, tej kwestii absolutnie nie adresują. Więc ja tak naprawdę mówię o tym, czego nie ma dzisiaj, czyli że nie ma żadnego odzewu na podnoszone w ten sposób uwagi. Dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że dotrzymałem obietnicy, jeżeli chodzi o szybkość przeprowadzenia prezentacji.